Zacząłem tam szperać, co tam jeszcze ze starych klamotów mam. No i tak się tutaj bawię. Jeszcze dzisiaj w tym filmie przetestujemy sobie trzy bardzo tanie pendrive'y. To są z AliExpress, jakieś takie najtańsze badziewie wziąłem, aby tylko mieć na system operacyjny, żeby tu różne systemy sobie porobić, tak do testowania. Ten nie jest z AliExpress, akurat jest to firma Kioxia, taki mam dysk twardy SSD w komputerze. Jest to 16 giga, wszystkie chyba są 16. Takie najtańsze, najmniejsze. I ten jest z Carrefoura. No i za chwilę Wam pokażę, jak one się spisują. A tutaj jeszcze mamy taką kieszeń, bo możemy sobie sami zrobić pendrive'a. Jeśli macie jakiś stary, twardy dysk, kupujecie najtańszą kieszeń na USB z takim tutaj kabelkiem i zobaczcie, że wystarczy, tu mam jakiś, znalazłem stary z jakiegoś rozwalonego laptopa dysk twardy mam. On ma 80 gigabajtów. Nie jest to jakoś dużo, ale jako pendrive fajna sprawa. Zobaczcie, macie taką płytkę, prosty moduł, wciskacie, tu macie obudowę, bo ja to tak wszystko na żywca robię. Aha, dobra, okej. I się trochę denerwuję. <laughs> No i takie coś bez śrubek fajnie się zamyka. Zaczaskujemy i podłączamy sobie tutaj nasz kabelek i zaraz tutaj do naszego komputerka retro klamota, którego tutaj cały czas, widzicie, się bawię, testuję. Także tutaj widzicie stoi draństwo. Mam tu jeszcze dwie stare płyty z Komputer Świat bodajże i tutaj to jest, nie wiem, który to jest rok, gdzieś tu powinno pisać, 2004. Zobaczcie, jakie to są stare. I tam są fajne, ciekawe programy, takie jak Jet Audio. Dlaczego o nim mówię? I ten Jet Audio, bardzo lubię ten program, dlatego mówię, taki stąd właśnie pomysł, by zrobić sobie taki retro komputer, bo już sobie zainstalowałem te Jet Audio na starym Windowsie. Jeszcze jest Jetcast, od razu się instaluje. I ten Jet Audio pomoże mi w tym, żeby może spróbować zgrać, bo zobaczcie, jeszcze wcześniej pokazywałem ten Discman, którego uratowałem od śmietnika, bo by wylądował w śmietniku. I teraz Wam coś pokażę.
Tak, tu mam płytę, oryginalna płyta, tak? Która to jest bardzo stara i zajechana, są tu rysy, to widać, jak ona już tam, no i nie wszystkie piosenki fajnie grają, ale mamy taki retro komputer i się więc nie przejmujemy. I teraz patrzcie, pokażę wam pierwszą piosenkę i jak na ironię losu jest to Bailando. <laughs> Także jakby ktoś nie wiedział, niedawno robiłem swoją wersję na kanale, bo tak mi odwaliło, żeby sobie po prostu odświeżyć ten kawałek po latach, bo tam no miał dobre wyświetlenie, jak na mnie, jak na mój nieznany kanał i tam się nawet ludziom ta starsza wersja podobała, więc chciałem zobaczyć po latach, jak mi to wyjdzie, więc zrobiłem jeszcze raz ten kawałek i jak na ironię losu znalazłem płytę właśnie taką parówczaną, jakiś popcorn, nie? Jakiś pop, muzyka, nie? Ale oryginalna płyta znalazłem i właśnie tam, <laughs> co ciekawe, jak puściłem sobie tą płytę, zaraz wam puszczę, to pierwszą piosenką, zobaczcie, wczytuje się ten trup. O, znalazło. I patrzcie tu. I patrzcie tutaj. Niby płyta gra, ale się zacina. Przewińmy sobie. O! Widzicie, co się dzieje? O, no nie da się, bo się zacina. No są rysy, płyta po prostu szwankuje. I właśnie dzięki temu, że sobie zrobiliśmy jakiś tam, powiedzmy, retro komputerek i on może nam tu przyjść z pomocą. Zobaczcie, biorę tą oryginalną płytę, która ma już uszkodzone, jest po prostu uszkodzona. Wkładam sobie do napędu, do komputera. W komputerze, cholerna klapa, jest lepszy napęd, więc może uda się uratować tą piosenkę, jeżeli ktoś, powiedzmy, ma sentyment do swoich płyt. Wystarczy mieć program Jet Audio. Może są teraz jakieś inne alternatywy, ale lubię ten program. Otwórz. Zobaczymy, czy tu będzie zacinać. Sprawdzimy. Tu jakby lepiej gra. Przewińmy.
Chyba tu lepiej gra. I teraz można byłoby sobie zgrać, nie pamiętam, czy to było RIP chyba. I teraz możemy sobie to do wysokiej jakości, do Wave'a zgrać. I to jest właśnie fajne, odfajkuję te wszystkie inne utwory, zależy mi na tym Bailando, tak? A on jest tu uszkodzony. Reszta utworów, znaczy nie wszystkie, ale większość z nich działa poprawnie, tak jakby tu na początku płyty były zbyt głębokie rysy. I teraz sobie spróbujmy dzięki naszemu retrokomputerkowi odzyskać tą piosenkę. Dajemy desktop, tak? I to nam zrobi na pulpicie, tak? I dajemy start, prosty program i zobaczcie, co się dzieje. Ona już zaczyna, już ten program zaczyna pracować i zgrywa nam naszą tutaj piosenkę. Dosyć szybko to robi. I on wyłoni, wydaje mi się, że wyłoni całkowicie ten utwór, że nie będzie żadnych błędów. No i dobra, i to już chyba zrobiło 100%. I tu jest ten folder. I tu będzie nasza piosenka. Patrzcie. Może podgłośnię trochę. Też nie chcę za bardzo puszczać, bo YouTube to wykrywa. Ale gra normalnie. O, teraz tu. Skupmy się na refrenie. Tam już się zacinało przy Bailando.
Bailando, bailando, amigos, adiós, adiós.
Jest normalnie.
Bailando, bailando, amigos,
Ale zatrzymam, bo YouTube to szybko wyłapuje, także jak się puści coś, to prawa autorskie zaraz ten wyłapuje. No ale chodzi mi o to, że dzięki takiemu programowi Jet Audio możemy sobie uratować naszą płytę. I teraz powiedzmy, że ja sobie ją tu zgrałem, to mogę dzięki nagrywarce, która właśnie jest w tym starym retro komputerku, możemy sobie wypalić nową, świeżą płytę, kopię tego oryginału i normalnie mamy legalnie po prostu kopię tej płyty, która nam się uszkodziła i wkładamy później ją do naszego Discmana, czy tam innego odtwarzacza, czy wieży, tak jak w moim przypadku na przykład tej Aiwy, i sobie odpalamy i mamy już normalnie uratowaną piosenkę. Chociaż w dzisiejszych czasach można to ściągnąć, tak, ale może to będzie jakiś wyjątkowy remix, którego ciężko będzie Wam znaleźć w internecie, a macie go na płycie i na przykład nie znajdziecie tej samej wersji, więc czasami właśnie taki retro komputer plus stare właśnie takie programy, które dzisiaj, nie wiem, może są jakieś alternatywy, może jest jakaś nowsza wersja, ale nie wiadomo, czy też ten program by pod Windows 10 ruszył. No to się właśnie przydaje i ja mówię, mam sentyment właśnie do tych starych, różnych fajnych, ciekawych programów z dawnych lat które właśnie można tak wykorzystać. Dobra, także tak chciałem jeszcze pokazać, że no fajna sprawa z tym Jet Audio, a my sobie przetestujemy Kioxię tego taniego pendrive'a z Carrefoura. Zobaczymy, co to warte. Wkładam sobie do USB i zobaczymy, jaka jest prędkość tego pendrive'a. Odpalamy, otwórz. Tu coś już jest, ale powiedzmy, że mam tu film w DivXie i zobaczymy na prędkość, jaką idzie. Zaraz więcej. Co? Jak to możliwe? Jak to możliwe, że ma szybkość tyle? Tyle megabajtów? Co jest grane? 22, ale to jest... Ja tego kompletnie nie rozumiem. Całkiem szybko to kopiuję. A na moim nowym komputerze miałem 12. A tutaj na początku było... Nie wiem, o co tu chodzi w ogóle. Dlaczego teraz tak szybko chodzi? Znaczy ogólnie to jest wolny pendrive, chcę zaznaczyć, ale tutaj jest więcej jak na moim nowym komputerze. Nie rozumiem tego. No już się w zasadzie skopiowało. A więc tak jeszcze raz, bo coś nie wierzę, dlaczego tak szybko. Więcej. Jak to możliwe? 86 megabajtów kopiuje? No i spada, ale w ogóle, że tu takie prędkości na USB 2.0 osiąga, a na USB 3.0 ledwo miał 12. Nie rozumiem tego, dlaczego tu jest szybkość. No ona co prawda spada, ale jest 25 się trzyma. O co to chodzi? Bo szwagier zhejtował tego pendrive'a strasznie, ale tutaj trzyma jakieś przyzwoite 20. No nie rozumiem tego kompletnie, dlaczego on tutaj szybciej w ogóle kopiuje. Jest to, mówię, najtańsze pendrive'y. Zaraz sprawdzimy sobie tego i tego z AliExpress. To są prawdopodobnie jakieś wolne badziewie, ale on na moim kompie nowszym no miał 12 maksymalnie, a tutaj na początku było nawet 100, po czym spadło do 15, no ale i tak jest lepiej. Dobra, nie no, anuluj to. To jakieś, widzicie, no-name'y bez nazwy w ogóle. No ale zobaczymy sobie, co to jest i przetestujemy. Także takie o proste kupiłem, aby nie tracić dużo pieniędzy, aby po prostu mieć, no zobaczyć. Czasami takie się też mogą być wystarczające do tego, żeby na przykład jakiś film na szybkiego przenieść na telewizor z komputera, bądź tam komuś coś, jakiegoś Windowsa zainstalować, gdzieś przenieść, to nie trzeba jakiegoś dużego pendrive'a.
Dobra, no tak to wygląda. No trochę mnie zaszokował, że tutaj było, po prostu jest szybciej, niż się spodziewałem na tej Kioxii. To jest najtańszy z Carrefoura pendrive, ciężko mi go polecić. No ale to jest tylko, mówię, na system. Teraz ten no-name to jest prawdopodobnie, no ja go testowałem na moim nowym kompie i był bardzo wolny, miał 7 MB na sekundę, a zobaczymy, co będzie się działo tutaj. Tego kompletnie nie rozumiem. Dobra, wykryło go. Także, no ale patrzcie, szybko go wykrywa. To są nowe pendrive'y, z tym, że z AliExpress, tak? I może przybliżmy sobie tutaj, bo ja to tak mówię, spontanicznie kręcę, ale chcę to po prostu takie filmy robić, żeby były wiarygodne, że ja tam nic nie kombinuję. No i dobra, jeszcze raz ten sam film, Bitwa o Ziemię i więcej szczegóły 8, 10, no kurde, jest nawet lepiej, ale o co tu chodzi? Przecież tu jest USB 2.0. Dlaczego na nowym kompie pod USB 3.0 było 7 MB, a tu już do 9 dochodzi? O co tu kurde chodzi? Nie są, wiadomo, nie jest to powalający wynik, to jest ogólnie kiepski pendrive, wolny, ale to jest pendrive, nie wiem, za 5 zł czy coś w tym stylu, więc 16 GB i tak uważam, że jest całkiem w porządku tam na jakiś prosty system Windows 7, nie wiem, żeby sobie na takim starym retrokompie zainstalować, no to potrzebowałem właśnie takie pendrive'y jako botowalne używać, tak, żeby mieć, bo po prostu gdzieś spaliłem dwa i więc szybko na szybkiego kupiłem takie byle co, aby potestować. Ale oczywiście warto byłoby kupić lepszy jakiś też, to też się kupi, tylko że chciałem po prostu zobaczyć, co tam na AliExpress dostaniemy za te śmieszne pieniądze, za takie, mówię, groszowe sprawy, jakieś 5-10 zł. To jakieś takie, mówię, najtańsze. No i idzie, ciągnie te prawie 9 megabajtów. No nie wiem, no to jest akurat dobry wynik w miarę, znaczy dobry, no cienko, ale wystarczająco, mówię, dobra. Wywalimy i jeszcze ostatni przetestujemy sobie ten. To też jakiś no-name, nie wiem, Jaster, Jaster czy coś takiego, nie wiem. Dobra, usuwamy. Ten to w ogóle bez nazwy jest. No ale mówię tam na system. Ten już zobaczcie z niebieskim tutaj jest 3.0 niby tak, ale my tu mamy, ja powiem, że było na nim 22 się kopiowało, więc zobaczymy, jaki będzie tutaj wynik na tym starym komputerze. Nie wiem, o co to w ogóle chodzi, że w nowym komputerze, powiem tak, ten z nich, z tych trzech, co tutaj mam, to ten, co teraz włożyłem z AliExpress, okazał się najszybszy. Zobaczymy, jaka tu będzie prędkość, więc jeszcze raz film Bitwa o Ziemię, więcej, 30, 20, No zobaczcie, ten jest widać dwa razy szybszy jak poprzedni, a też nie był drogi, ale ciągnie te 20 MB. Także taki dosyć dający radę, tak? To jest pendrive dający radę, mówię, jako tako tam do instalacji systemu wystarczy. Jakiegoś Linuxa zainstalować, czy Windowsa starego na jakimś starym kompie, to wystarczy taki, mówię. I też nie kosztuje dużo. Także nawet mogę te tanie pendrive'y z AliExpress polecić, jak ktoś nie ma jakichś wygórowanych oczekiwań, taki prosty. No także no zobaczcie, skopiowało szybko, fajnie się odpala, film się odpala. No to jest kiepska kopia w DivXie, ale ogólnie tak na chwilę puszczę, żeby pokazać.
Ucieka.
Dobra, także działa i teraz dobra, usuwamy sobie tu bezpiecznie. Wysuń, cyk. Nawet widzicie, komputer całkiem żwawo chodzi, stary klamot. I teraz kolejna sprawa, nasz dysk, z którego sobie zrobiliśmy takiego pendrive'a, nazwijmy to, zewnętrzny dysk, więc nie wyrzucajcie starych dysków, kupcie sobie jakąś tanią obudowę za tam 20 zł, czy coś w tym stylu. Pakujcie, teraz podłączamy sobie nasz zewnętrzny dysk, zobaczymy, co tam na nim jest, bo nawet nie wiem. O, rozpoznano go i patrzcie, dysk rozpoznano. Mamy tutaj powiedzmy Apollo 18 film, zobaczymy, z jaką prędkością będzie leciał. Więcej 40 MB, 35, no 38, no także widzicie, jest sporo lepiej jak na tych pendrive'ach. Mówię tutaj tanich takich pendrive'ach, to jest lepiej według mnie. Także widzicie, i można sobie z jakiegoś dysku z laptopa zrobić taki tutaj. To jest kopiowanie z dysku, teraz mówię tego zewnętrznego, talerzowego laptopa, kopiowanie na dysk SSD. Nie wiem, ile ten film waży, zaraz sobie odpalimy ten film, zobaczymy Apollo 18, właściwości, ile on ma. Giga 60. Dobra, skopiował się. Puśćmy, to jakiś chyba DivX, nie jest jakaś najlepsza jakość. O, taka może 720p, nie wiem. Zaraz zobaczymy, jak to działa. Apollo 18, fajny horror na Księżycu.
Mieli lepszy Jak u mamy.
Tak mamy na tym dysku, tak?
Podów.
Że chodzi tutaj film.
Film sobie chodzi. No i widzicie, i teraz zobaczymy, jak kopiuje Bitwa o Ziemię, cyk. Leci. Ojej, nie zdążę nawet. 104, o kurde, 190. No to tu przy kopiowaniu jakoś szybko idzie. Ale poleciał masakrycznie. No, przyzwoite prędkości mówię. No także mówię, taki dysk, jak jakiś weźmiecie z laptopa starego i wpakujecie w taką kieszeń za 20 zł gdzieś tam na Allegro, czy może nawet taniej da się wyrwać, to macie z tego fajnego pendrive'a. Kolejna sprawa, tutaj sobie miałem Call of Duty 2 i sobie skopiowałem tego na pulpit. Zobaczcie, mam tu Call of Duty jakieś stare. I co ciekawe, tak po przekopiowaniu odpalam sobie single player i po przekopiowaniu to normalnie rusza. Także Call of Duty, Dawid, co to jest? No i patrzcie, stara gierka, właśnie mówię, to jest taki komputer dla tego typu produkcji, ale szybko się wczytuje.
1939. The armies of Nazi Germany begin their conquest of Europe.
No, o, bo obróciłem do góry nogami.
Pistols and submachine guns might be good for short-range, comrade, but for long-range targets, a rifle is better. Step up to the shooting range.
Ale
Ready, comrades? Shoot those bottles in place.
fajna sprawa,
Imagine that they are the enemy.
że coś takiego oldschoolowego sobie działa. Aha, te butelki mamy strzelać.
Aim down your sights, Vasily. You will be much more accurate that way. Very good, comrade. Not bad, not bad. That's enough, Vasily.
No. Rozdzielczość taka sobie, ale pytanie, jaką mogę tutaj zapodać. Jak to wygląda? System, grafika, a taka rozdzielczość 75 Hz. Ja bym dał tu 60, ponieważ może monitor dostaje jakiegoś wariacji. Jaka maksymalnie Full HD jest? Może nie być, bo to stara gra. No, powiedzmy, że jest. Brightness up. Zobaczymy, czy Full HD pójdzie. <laughs> No powinno, ten stary komputer. No, ładuje się. 3 giga RAMu, ja pierdzielę, 3 giga RAMu ten klamot ma. No ale idzie coś, tak? Ja chcę wam pokazać, że ten komputer się jeszcze nie rozpadł, nie? Nie, elegancko Full HD ciągnie.
Good, comrade. Now come over here.
Dobra, idziemy. Jakaś posiadłość.
O, ile tych. MP40. Karabiny MP40, fajna sprawa. O kurde. Nawet te domy nie są takie całkiem puste. Coś tam wyposażone są. Jakaś graczarnia w środku jest. Naprawdę jestem zadowolony jak na taki stary gruchot, że dobrze, że te stare tytuły fajnie odpalają. Retro jakieś tam, jakaś nostalgia przyciśnie, to można sobie pograć. Dobra, w starocie. Także trzymajcie się do następnych i na razie.